Cześć, witaj ponownie. Dziś mam dla was quiz o uwielbianym przez wielu superbohaterze Deadpoolu. Jak dobrze znasz Wade'a Wilsona? Sprawdź swoją wiedzę. Mam dla ciebie dwadzieścia pytań, które przetestują znajomość faktów z komiksów i filmów o Deadpoolu. Gotowi? Zaczynamy! Jakie jest prawdziwe imię Deadpoola? Wade Wilson. Jaka jest główna zdolność Deadpoola? Deadpool ma zdolność do szybkiej regeneracji, podobnie jak Wolverine. Dlaczego Deadpool nosi czerwony kostium? Deadpool nosi czerwony kostium, aby ukryć krwawienie podczas walki. Wymień jedną z grup, do których należał Deadpool. Deadpool był częścią wielu grup, w tym X-Force, X-Men, Avengers. Jaką broń używa Deadpool najczęściej podczas walki? Deadpool korzysta najczęściej z dwóch katan. Kto gra Deadpoola w filmach od dwa tysiące szesnastego roku? Ryan Reynolds. Który program dał Deadpoolowi jego zdolności? Deadpool był pacjentem programu Weapon X, który dał mu jego zdolności. Dlaczego Deadpool ma zdeformowaną twarz i ciało? Deadpool ma zdeformowane ciało z powodów eksperymentów, którym był poddany. Jak nazywa się córka Deadpoola? Eleanor Camacho. Z którym bohaterem programu Weapon X Deadpool miał konflikt? Deadpool miał konflikt z Wolverinem, który również był produktem Weapon X. Jaką rolę przyjmuje Deadpool w grupie X-Men w filmie Deadpool dwa? Deadpool staje się chwilowo członkiem X-Men jako stażysta. Jaką chorobę miał Wade Wilson przed uzyskaniem swoich mocy?
Wade Wilson cierpi na raka, co prowadzi go do udziału w eksperymentach, które dają mu jego moce. Jakiego urządzenia używa Deadpool do przemieszczania się w czasie? Deadpool używa czasowego urządzenia Cable'a do naprawienia niektórych wydarzeń. Jaki napis jest na koszulce Deadpoola w drugim filmie nawiązującym do mutantki? Deadpool nosi koszulkę z napisem Hope, nawiązujący do mutantki Hope Summers. Co Deadpool robi często w filmach, co jest rzadkie w filmach o superbohaterach? Deadpool łamie często czwartą ścianę, rozmawiając bezpośrednio z widzami w swoich filmach. Kogo Deadpool ratuje w drugim filmie za pomocą urządzenia czasowego? Deadpool używa urządzenia czasowego, aby uratować Vanessę i Petera. Jak nazywa się taksówkarz Deadpoola? Deadpool nazywa swojego taksówkarza Dopinder na cześć zmarłego przyjaciela z dzieciństwa. Który aktor gra Vanishera w Deadpool dwa? Brad Pitt pojawia się w tej krótkiej roli, ale zaledwie na kilka sekund. Jakie było prawdziwe zamierzenie sceny śmierci X-Force w drugim filmie? Scena ta była nakręcona dla aktorów, którzy myśleli, że będą odgrywać większą rolę. Do którego filmu nawiązuje scena z bronią atomową w Deadpool dwa? Scena z bronią atomową jest nawiązaniem do filmu Terminator dwa. To już wszystko na dzisiaj. Pochwal się w komentarzu, ile udało Ci się odgadnąć. Nie zapomnij subskrybować po więcej. Do zobaczenia!